Okej, Koson uderzył tutaj. Powiedzcie mi, że to nie jest miotacz ognia, naprawdę. O nie, on czymś strzela! O ty kurcze blade, co ty robisz? Przylazł mi i zaczął mi niszczyć z samego startu? Ledwie rozpocząłem nagrywanie i już widzicie, jakie tutaj buble? Kurde blade, no. Ale mógł mi tutaj uszkodzić nieźle. Zobaczcie, tylko kawałek 2 na 2 na 2 wyrwał. Witam was bardzo serdecznie, jestem zio i witam was w kolejnym odcinku z Scrap Mechanic Survival. Gram już dzisiaj od 5 godzin dobrych. <laughs> Słuchajcie, musiałem przygotować sobie pomarańcze. Pomarańczy mi zabrakło mi pomarańczy do czego, żeby kupić sobie spadgana ręcznego. Napisaliście mi, zio, ten spadgan automatyczny, on jest taki mierny i w sumie dobrze byłoby mieć też takiego ręcznego, którym można po prostu strzelać. I że dużo osób z was napisało w ogóle, że zmarnowałem sobie jednego dziadka, czy jak tam heniki wy to nazywacie, prawdopodobnie ktoś nazwał już je henikami. Jeśli wam się spodoba odcinek, stawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał, stawcie dzwona, na pewno nie przegapicie kolejnych odcinków. Wpadajcie na zio.titres.com, bo tam można kupić sobie coś fajnego, na przykład telefon, etui na telefon, czy coś. Ja zabieram skrzynkę z warzywami, mam pompę przygotowaną, mam wszystko przygotowane, ruszam do boju do pakowni. Musimy zapakować dzisiaj jakby całą jedną paczkę pomarańczy i nic więcej zasadniczo. I to jest tak prawdę mówiąc ta jedna, jedyna rzecz, która jest do zrobienia. <laughs> Także biorę tylko tą skrzynię. Resource Collector odstawiam, żeby mi nie przeszkadzał. Chcę dzisiaj szybko i dynamicznie tam dojechać. Zabieram się za to. Słuchajcie, nazbierałem dużo materiałów różnego rodzaju i mam nadzieję, że wystarczy mi przynajmniej na jakiś czas. W pierwszej kolejności dzisiaj, tak jak mówiłem, jedziemy, zawozimy pomarańcze, pakujemy pomarańcze, jedziemy do naszego sprzedawcy handlarza i próbujemy kupić spadgana ręcznego. Przez prawie cały czas, jak tędy jeździłem, nie zbierałem skrzynek, tych loot chestów, czy po prostu tam tych skrzynek zielonych, czy żółtych. Żółtą znalazłem chyba tylko jedną i to dużo, dużo wcześniej. <laughs> No bez jaj, akurat teraz. I wiecie co? I wszystkie zielone skrzynki wyzbierałem. Liczyłem na to, że wypadnie mi dużo, dużo tych skrzynek ubraniowych. Okazało się, że prawie w ogóle mi nie wypadło i wypadło mi jedno. Także mam dzisiaj do wypakowania tylko tą jedną skrzyneczkę, którą oczywiście już mam w domu przygotowaną w odpowiednim miejscu. Dobra, tutaj mamy wszystko już przygotowane do wystrzału. Muszę jedynie co uruchomić mój zegarek, który mam tutaj. Wiem, że to nie jest najlepsza metoda na uruchamianie zegarka, ale jedyna jaką mam w tym momencie. Okej, odpalamy. Ach, jeszcze raz. Czekajcie, muszę tak. Szybko odłączyć przyciski, podłączyć. A, je ze sobą. No oczywiście, że tak, to jest trudniejsze niż wygląda. Uwaga. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Działa. Świetnie. Dobra, to teraz podjeżdżam szybko tutaj. Czekajcie, ustawię się tylko do pomarańczy, żebym niczym innym nie strzelał. I tak nie mam w sumie nic innego, więc to tak naprawdę nonsens, żeby cokolwiek dało radę strzelać. Dobra, okej. Pomarańcze się otworzyły, czyli to musi być tu. Podłączamy to do zegarka i do boju. 10 pomarańczy. Dokładnie tyle muszę tutaj wstrzelić, chyba nie więcej. Albo tak naprawdę wtedy, kiedy mi się zapełni cały zbiornik, bo może tutaj chociaż trochę było ich.
Więcej na razie nie będę zużywać. Wydaje mi się, że to nie ma sensu. Chociaż pomarańcze na nic innego nie idą. To niech będzie. Wszystkie pomarańcze zużyję do tego. Okej, jedna paczka już leci. Doskonale! Nie wyobraźcie sobie, ile czasu pracowałem na to. Problem jest taki, że w ostatnim odcinku na rajdzie zostały zniszczone moje nasiona pomarańczy, więc musiałem nazbierać mnóstwo pomidorów do tego, żeby kupić nowe nasiona pomarańczy. Kupiłem nowe nasiona pomarańczy. Ja nie mogę, słuchajcie, nie wyobraźcie sobie, to trwało tyle czasu. Okej, dobra, w sumie to posadzę to niżej, tak żebyśmy mieli to trochę lepiej skonstruowane, jeśli chodzi o środek ciężkości. Dajmy to sobie tu i myślę, że skrzynkę mogę na przykład na wierzchu przyczepić tymczasowo. Jak to? To jest nierówne? Jest jakieś takie nieparzyste, krzywe? Myślałem, że jest równiejsze. Ale dobra, nie ma to takiego znaczenia. Jedziemy handlować. Przynajmniej mi wygodnie teraz w głowę, zobaczcie, mogę się oprzeć o poduszkę zrobioną z pomarańczy. I mam ogólnie pomysł, słuchajcie, tutaj jest ten wielki czerwony robot. Ja myślę, że do niego podjadę, jak już będę miał to działko do strzelania, bo boję się do niego podchodzić na blisko, boję się, że to będzie zbyt ekspresowa śmierć z mojej <laughs> strony. Więc dobrym pomysłem będzie mieć broń dystansową i w razie czego przygotować się do szybkiego odlotu <laughs> z tego miejsca. O, skrzyneczka, skrzyneczka, skrzyneczka. Zobaczmy, co od razu wypadnie z niej. Ja muszę je teraz namierzać, bo skoro ubranka wypadają... No, nic specjalnego. Skoro wypadają ubranka, to ja bym chciał jak najwięcej tych ubranek nazbierać teraz. I napisaliście mi jeszcze tak odnośnie samych ubranek, bo ja nie wiedziałem do końca, jak one działają. Wy napisaliście, że jak mam je ubrane, to delikatnie zwiększa mi to ilość punktów zdrowia. Nie wiem, na ile to rzeczywiście tak działa. Niektórzy z was pisali, że to muszą być legendarne ubranka, czyli te wypadające z chyba fioletowych paczek, czy innych paczek. Nie pamiętam już, jakie tam są w ogóle te paczki do tego. Dzień doberek! Okej. Myślę, że czas najwyższy, słuchajcie, dokonać tego zakupu. W końcu będę mógł postrzelać. Nawet ani razu nie odpaliłem tamtego działka. Wiecie, jaki był problem największy z tym działkiem? Otóż okazało się, że potrzebny jest do niego ammo container, <laughs> który występuje tylko i wyłącznie tu. Jego również mogę kupić, bo mam trochę więcej pomidorów, tutaj nawiozłem. Przygotowałem sobie buraki już wcześniej, więc mamy jeden ammo container. I teraz tak. Dwie pomarańcze, dwie jagody i jeden dziadek. Do pozostałych potrzebujemy ananasy albo brokuły, albo coś w tym stylu. Nie wiem za bardzo, co to są. Zielone drzewka. I tutaj do fioletowych paczek również jest potrzebne to fioletowe te, co? Nie, drzewka są potrzebne, dokładnie. <laughs> Dobra, myślę, że mogę kupić w takim razie sobie to działko. Jest jeszcze shotgun. Nie, no shotguna nie mogę kupić przecież. Dobra, niech będzie to. Uwaga. Czy to już jest? Już mam? Czy mam ziemniaki? Mam ziemniaki. Uwaga. Okej. Jest celownik. Można strzelać. Nie będę strzelać na razie do żadnych swoich rzeczy, ale czekajcie, może mam jakieś bloki do budowania? Nie mam. Dobra, zaraz wrócę do domu i w takim razie spróbuję coś zbudować i zobaczymy, jak to ogólnie, jakie zniszczenie to sieje.
Oto moja jedna z paczek. Myślę, że możemy od razu ją sobie tutaj wpakować, tylko czekajcie, tak, żeby ją stworzyć, potrzebuję bawełnę. Bawełny jeszcze trochę miałem, 16 sztuk, także powinno mi wystarczyć tego w zupełności. Oj, czekajcie, nie tu. Dobra, i teraz make. Zaraz, czy ja mam jeszcze jedno? Nie, przez chwilę wydawało mi się, że w moim ekwipunku się znajdowało, ale może automatycznie wskoczyło tutaj. Dobra, nie ma to znaczenia, słuchajcie, kilka sekund poczekamy i zaraz będzie wszystko już wyjaśnione, rozjaśnione. Teraz tak, ziemniaki są gotowe, mamy spudguna. Do czego mogę postrzelać? Mogę postrzelać do krowy, zobaczmy. Okej. I krowa zaczyna uciekać od razu. To dobrze wiedzieć. Dobra, strzelmy do tego typa. Dwa strzały. Trzy strzały. Okej, czyli tak jak z uderzeniami młotkiem. Trzy strzały z młotka i typo umiera. Czyli tutaj jest dokładnie chyba taka sama sprawa. Czyli na każdego pomarańczowego będzie 5 strzałów, na niebieskiego nie mam pojęcia, bo ani razu nie udało mi się go uderzyć jeszcze. A, i zacząłem stosować nawóz. Napisaliście mi też, że to jest jeden z chyba z najlepszych sposobów na to, żeby przyspieszyć wzrost, zwłaszcza jak chcemy szybko uzyskać jakieś roślinki. I wtedy ich wzrost z 24 godzin rośnięcia tych standardowych spada do 12 godzin, bo to już sobie policzyłem wszystko i posprawdzałem. W ten sposób też udało mi się trochę przyspieszyć całą produkcję. Tutaj rosną same marchewki, jak możecie zobaczyć. I te marchewki w sumie są tutaj nie bez powodu, bo żeby robić fertilizer, czyli nawóz, potrzebujemy buraki, potrzebujemy pomidory i potrzebujemy właśnie marchewki. Czyli te trzy rzeczy teraz zaczynam grindować, no i mam nadzieję, że z czasem uda mi się je jakoś w miarę, że tak powiem, zrobić na taki, nie wiem, powiedzmy codzienny użytek, żebym już cały czas mógł prawie używać tego nawozu, albo wtedy, kiedy go specjalnie potrzebuję. Halo? Kolejna z rzeczy, których w sumie nie testowałem jeszcze, są to skrzynki tutaj do przyczepienia po bokach. Można przyczepić jedną skrzynkę z tej strony i drugą skrzynkę z tej strony. I już je przyczepiłem wcześniej, żeby sprawdzić, jak one dokładnie działają. Jeśli do skrzynki z lewej strony wsadzimy sobie dowolne elementy, które służą do produkcji czegokolwiek, niech będzie to, o proszę, niech będzie to nawet nafta, dajmy ją sobie tutaj, to ta nafta automatycznie nam się pojawia w craftingach, czyli z lewej strony mamy input, a z prawej strony mamy output. Jeśli teraz zrobię sobie szybko kilka craftingów benzyny, to ta benzyna, jak się wykona tutaj ten crafting do końca, ona sobie wskakuje do skrzynki z prawej strony. No i dodatkowo myślę, że tymi ciućkami, jakbyśmy je połączyli tutaj ze sobą, można zrobić troszkę większy magazyn. Zaraz to ona nie wskakuje tutaj automatycznie? Może jest jakiś inny sposób tego autokolektora? Może muszę odblokować wyższy poziom? 5 komponent kitów to kosztuje. Komponent kitów mam bardzo dużo teraz, bo dużo robotów <laughs> ubiłem, więc zobaczmy w takim razie. Okej. Level 4. Następny level aż 20? Uła, no dobra. Zobaczmy. Słuchajcie, raz się żyje. Wiem, że to pewnie napiszcie mi, o nie rób tego, to głupi pomysł. Ale dobra, level 5 gotowy.
I coś się stało? Może więcej craftingów jakiś odblokowałem, których jeszcze nie widziałem? Albo i nic? W sumie... Halo? <laughs> Cokolwiek. Zróbmy jeszcze jedną benzynę. Zobaczmy, może one się zdążyły skraftować zanim ja ulepszyłem tego craftbota. No nie! To są jakieś jajca. No nie gadajcie. A może tutaj jest jakiś sposób... Może tu jest jakiś sposób przełączenia tego? Może to trzeba ten port uruchomić tak, żeby on wypluwał te przedmioty. Nie wiem, nie kumam. No dobra, zobaczmy, tutaj coś widzę, że już idzie jakiś robocik. Te małe jakoś są takie niezbyt ogarnięte. Nie zawsze ogarniają, kiedy mają przyjść i walczyć o moją farmę. <laughs> Dobra, piły przygotowane, za 2 minuty przychodzą, powalczę z nimi chwilę i myślę, że możemy ruszać ze Spudgunem do boju i do zabawy. Ogólnie jeszcze ze starej wersji Scrapa pamiętam, że były kartony, które dało się rozbijać za pomocą Spudguna. Zobaczmy, czy drewienka te podstawowe da się też zniszczyć. Nie, one chyba są... One chyba nie niszczą się aż w taki łatwy sposób. Ej, i czy ja mam swoją drogą jeszcze trochę ziemniaków? To też by mi się przydało od razu wiedzieć. Wiecie co, ja mam chyba bardzo mało ziemniaków, tylko 9 sztuk? To jest zdecydowanie za mało. Dobra, o, 50 dodatkowe. Trzeba będzie zrobić ich zdecydowanie więcej. No i tak, i ammo container, który mam tutaj, on prawdopodobnie łączy się z działkiem tym jakby stojącym. Czyli jakoś je można prawdopodobnie połączyć ze sobą i wtedy strzelać za pomocą guzika. To na razie zostawiam, może zrobimy jakiś czołg w jakiejś niedalekiej przyszłości. Dobra, pora odpalić piły. One są głównie zapobiegawcze, a możecie też zobaczyć, że całą farmę trochę podniosłem do góry. Jest zrobiona z tego bardzo wytrzymałego metalu i jest lekko uniesiona. W efekcie... O kurde, czuję, że zginę. <laughs> W efekcie jest dużo bezpieczniejsza teraz. O kurde, no to będzie bolesne. Dobra, spróbuję się zbliżyć jak najbardziej... O, no dobra, chciałem się zbliżyć do tego miejsca. O, oczywiście, słuchajcie, tutaj zawsze pojawia się jeden highbot. Ja nie rozumiem dlaczego i za każdym razem się respię i od razu ginę. <laughs> To jest po prostu super przykre. Okej, widać, że oni tutaj biegają dookoła. Troszkę chyba obrywają niektórzy, a może i nie. No świetnie, zostałem zabity przez Toadbota, po prostu dramat. O, krowa odciągnęła ich uwagę. Wszyscy biegli... Aha, świetnie, teraz biegną za mną. <laughs> Ojej, ile was tu jest. No świetnie. Okej, zobaczmy, oni podchodzą do tego i no nie obrywają. No widać, że tak mają strach z tym, że podejść. Chociaż czekajcie, może któryś zepchnie innego naprzód. O! Jeden zginął, czyli przepchnęli się. Dobra, no nic, muszę prawdopodobnie ich potłuc i załatwić samodzielnie. Ten mechanizm jest na pewno do przemyślenia, trzeba go zrobić zupełnie, zupełnie inaczej, jakoś zdecydowanie bardziej inteligentnie, tak żeby on rzeczywiście tłukł te roboty, no bo to jest bez sensu trochę, że w tym momencie mam mechanizm, który tak naprawdę marnuje mi baterię, nie zadaje obrażeń robotom, jedyne co tak naprawdę trzyma je na dystans. I wyłączamy, ale piękne iskry lecą tak swoją drogą, jak on tak szura po tych metalowych bloczkach. Dobra, wszystko do góry. O, proszę, i marchewki już gotowe, więc można je od razu zebrać. Z tego będę miał dużo nasion i będzie można porobić sporo fertilizera. I w sumie je odsadzę, bo z ostatnich rzeczy, które sadziłem, to najmniej właśnie miałem marchewek. Tutaj na boku sobie odkładam cały czas te kolejne Kolejne jakby nasionka, które są potrzebne do robienia fertilizera. W ogóle zastanawiało mnie, czemu nie można robić na przykład fertilizera z tych pozostałych nasion i na przykład mógłby być osobny crafting. To też jest w sumie całkiem, całkiem wygodna sprawa, nie? Halo? Czy ja mogę skraftować? Czy ja muszę je wrzucić do tej skrzynki? Czy jak jest tutaj ta skrzynka, to ja mogę craftować tylko z tymi przedmiotami, które są w skrzynce? Ej, to chyba rzeczywiście tak działa, czyli widzicie? Kurde, fajnie zrobić sobie cały zintegrowany magazyn z tym craftbotem. Wtedy nie trzeba byłoby w ogóle biegać za tymi... Jak to, co ja chcę powiedzieć? Czekajcie, <laughs> nie trzeba będzie biegać za przedmiotami po wszystkich skrzynkach, tylko wszystkie byłyby na miejscu. Okej, trochę fertilizera gotowe, jedziemy do boju. Trzeba jakoś tak w miarę inteligentnie to zrobić, słuchajcie, bo jest problem taki, że chyba da się dwa razy psiknąć na tą samą roślinkę i wtedy marnujemy i to całkiem, całkiem spore ilości. Więc trzeba po kolei, pojedynczo. Na wszystkie mi chyba nie starczy. Tak, zostaje mi 7 nieopryskanych. I to jest też drobny problem, nie ma więcej, chyba nie. Dobra, myślę, że jestem wstępnie gotowy. Mam pomysł ogólnie na to, jak podejdziemy do tego czerwonego robota. To znaczy podejdę do niego po prostu na nogach, podjadę w miarę blisko, a później podejdę. Ach, chciałem załatwić tego highbota za pomocą piły. Wiecie co? Zrobię sobie po prostu taką podstawkę z mojej windy, która służy do tego, żeby w sumie podnieść pojazd. Mogę ja na tym stanąć. Chyba te roboty nie mogą tego zniszczyć za bardzo, więc to jest mój sposób na walkę z nim. O, i znalazłem skrzynkę i wiecie co, właśnie sobie przypomniałem, że nie odebrałem ubranka. Dobra, także w takim razie na końcu będziemy mogli od tego odcinka sobie tam podjechać. A może nawet wcześniej się uda, kto wie. Dobra. Jestem na miejscu. Jestem strasznie zestresowany. <laughs> To jest po prostu przerażające. Dobra, robimy tak. Pojazd. Wsiadam na pojazd. Pojazdu też nie chcę zniszczyć, więc robimy tak. Po prostu jedziemy do góry. Chociaż kawałeczek. Ciekawe, czy jak on podbiegnie tu pode mnie, czy ja będę w stanie do niego strzelać. Okej, tak wygląda. Wygląda przerażająco. Wygląda, jakby miał miotacz ognia. Proszę powiedzcie, że on nie ma miotacza ognia. O nie! Przez chwilę mi gra się zawiesiła, mam wrażenie. Dobra. Nie wiem, czy on obrywa w ogóle ode mnie. Okej. Kosą uderzył tutaj. Powiedzcie mi, że to nie jest miotacz ognia, naprawdę. O nie, on czymś strzela! O kurka. O kurka, on strzela i to bardzo intensywnie. Dobra, mordo. To mi się bardzo nie podoba. Ja zginę tutaj. Zginę tu jak nic. Słuchajcie, to jest bardzo głupi pomysł. O nie, on teraz biegnie za mną! Biegnie za mną! Pomocy! A! <laughs> O nie! Halo? Nie wiem, z której strony zaatakuje. Z tej strony? Dobra, czekajcie, na razie tak. To od bota załatwmy. Okej, obrywa. Widzę, że obrywa. To wygląda, jakby zdecydowanie obrywał.
Z jaką prędkością ja mogę strzelać? Mogę spamować całkiem, całkiem szybko. Nie wiem, czy on naprawdę dostaje obrażenia od tego. O kurka! Właśnie wyczerpałem całą moją amunicję. Słuchajcie. To był głupi pomysł. <laughs> Dobra, ja się boję. No właśnie, no tak, teraz szarżuję. Dobra. Ten budynek to jest jedna rzecz, która mnie tutaj broni jakkolwiek przed nim. O kurde, dobra, jego damage jest dużo, dużo większy niż się można było spodziewać. Kurde, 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 kurde! O nie! O nie! I czy ja mogę go uderzyć w ogóle tak, żeby on mnie nie uderzył? Czy go załatwiłem? Wybuchnie? Dobra. <laughs> Warehouse key. Klucz do magazynu. I komponent kit. Słuchajcie, to było jedna z najbardziej stresujących rzeczy, odkąd zacząłem grać w Scrap Mechanika. Zaraz po niebieskim robocie, ten robot jest drugim najbardziej stresującym robotem. Jezu, czekajcie, muszę się uspokoić. <laughs> Więc tak, miałem ponad 50 ziemniaków. Ze 3, może kilka zmarnowałem, ogólnie strzelając za to od bota, więc koło 50 strzałów z działka było mi potrzebne do tego, żeby w ogóle zadać mu jakiekolwiek obrażenia. I ja nie mogę, jakie to musi być kosmicznie, kosmicznie wytrzymałe. Nie wyobrażam sobie w ogóle walki młotkiem. To jest... <laughs> Nie, na pewno są ludzie, którzy młotkiem z tym walczyli, na pewno są ludzie, którzy pokonali to młotkiem, ale ja na pewno nigdy nie będę tą osobą. <laughs> Klucz do magazynu. Używany, żeby aktywować windę w magazynie. No dobra, ja podejrzewam, że w takim razie magazyn to musi być ten wielki budynek, do którego już kiedyś podchodziłem. Tylko dobra, potrzebujemy więcej ziemniaków. Czemu tego nie sprzedają od razu z bagażem? <laughs> To byłoby dużo wygodniejsze. No więc w tym momencie jestem utknięty, bo użyłem wszystkie ziemniaki, które zbierałem tak naprawdę tyle czasu i nie mam więcej. <laughs> Muszę je wyfarmić teraz, kurde, trochę czasu to zajmie. Mam trochę ziemi zapasowej, chyba 15 sztuk. Tak mi się wydaje, dokładnie 15 sztuk. Mam 27 ziemniaków do zasadzenia. No mogę spróbować je obsadzić ewentualnie gdzieś tu w okolicy. Tylko w tym miejscu to chyba jest durny pomysł, a robienie tego poza płotem to też jest durny pomysł. No nic, najlepiej było poczekać, aż wyrosną te marchewki, pozbierać je i posadzić tutaj po prostu ziemniaki. To skoro jesteśmy w tym miejscu, no to idealnie można było odpakować paczkę. Spodnie. Chyba, tak? To są spodnie? Uwaga, legs. Mamy takie ogrodniczki. I mamy takie zwykłe spodnie. O, super! No właśnie, chciałem coś takiego na dolną część ciała, co nie będzie zakrywało koszulki. No i świetnie, udało się idealnie. I pisaliście mi też tak, że zio, te rzeczy, które wybierasz nie... Znaczy, których nie wybierzesz, one będą zabierały ci niby te punkty zdrowia i mnie zastanawia też, na jakiej zasadzie to można by sprawdzić. Nie ma żadnego opisu odnośnie tego i nie jestem w stanie się dowiedzieć, czy rzeczywiście tak jest. Weźmy jeszcze w takim razie ten plecak, a pozostałe rzeczy Pozostałe rzeczy z wyjątkiem czapki, no chyba czapki są dodatkowe tutaj, z wyjątkiem czapki to tak naprawdę wszystko już mam ubrane. Świetnie, więc teraz jedyne co to tak, czekamy aż marchewki wyrosną. Jak marchewki wyrosną, sadzimy tutaj ziemniaki, zbieramy ziemniaki i będziemy przygotowywać się do jazdy w magazynie. A wcześniej w międzyczasie trzeba było pomyśleć, co zrobić z tymi krowami. Bo one pojawiły mi się znikąd, nie było ich przez wiele, wiele dni tu w okolicy i nagle postanowiły, że teraz tej poprzedniej nocy... Ho! Jesteśmy! I nagle 15 krów w okolicy się pojawiło. Jedną zdążyłem zamknąć tutaj nawet w magazynie, w warsztacie. I myślę, że w sumie, skoro mam te krowy w takiej ilości tutaj, a nie innej, to warto byłoby zrobić jakieś miejsce, gdzie te krowy można byłoby bezpiecznie przechowywać, tak żeby produkować sobie mleko, które w sumie jest głównie napitkiem w moim przypadku, albo do pizza burgera robienia, chociaż robienie obu rodzajów burgerów jest tyle słabe, że one zużywają ziemniaki. Ziemniaki chciałbym zostawić na amunicję, więc drobny dylemat. Z kolei Revival Baguette napisane jest tutaj wprost i też pisaliście wielokrotnie w komentarzach, że służy do tego, żeby ożywić swojego gracza, innego gracza, który nam zginął na przykład na naszym świecie. Więc zasadniczo kicha <laughs> w każdym możliwym wypadku. Lepiej robić wegi burgery, bo one tylko jednego ziemniaka zużywają. Jak zrobić takie bezpieczne miejsce z krowami? Tak się teraz zaczynam zastanawiać. Myślę, że ono i tak może być atakowane przez boty, bo to będzie miejsce, które będzie przyciągało boty. To chyba tak całkiem, całkiem logiczna sprawa. Ogólnie tak, zrobiłbym taką platformę, nie za dużą platformę, powiedzmy, żeby ona miała 7 na 7. To będzie moja podstawa. Na tej podstawie umieszczę piston. Ten piston trzeba będzie ulepszyć trochę. Zobaczcie, on ma limit 7, to nie jest za dużo, fajnie byłoby mieć go trochę wyższego. Dookoła zrobię w tym momencie taką obudowę. Tą obudowę bym pociągnął jeszcze do góry odrobinę. O nie, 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 nie chcę tego przyklejać do tego pistona. Zróbmy to jeszcze wyższe. I myślę, że zrobię to może jeszcze wyższe? Ej, to w sumie wiecie co? Ten piston chcę mieć wyżej. Dajmy go może na tej wysokości. I teraz jakbym tak zrobił tą platformę wyjeżdżającą powiedzmy stąd kilka kratek do góry, to myślę, że ona byłaby w miarę bezpieczna. Tylko teraz tak, zobaczmy, jaka jest nośność realna tego pistona. Weźmy jakiś przełącznik szybko. Mam nadzieję, że cokolwiek mam przygotowanego w skrzynce. Nie mam nawet guzika, proszę. <laughs> Dajmy go w bezpiecznym miejscu, niech on będzie delikatnie, delikatnie ukryty, tak żeby nie był od razu pierwszą rzeczą, o którą się zahacza. Połączmy sobie jeden z drugim. O, świetnie. No to mi wyjechał. <laughs> Ale wyjechał mi zbyt mało. Musi być dużo, dużo mocniejszy. A i teraz tak, no właśnie, ustawianie tego, nie wiem, czy też mieliście ten problem, że on nigdy nie chce przestawić się od razu do końca, tak jakby ten limit po kolei stopniowo trzeba w nim zmieniać. Dobra, dam sobie teraz na tym jeden klocek, proszę bardzo, jedź do góry. Możesz prędkość mieć też odrobinę większą, nic nie zaszkodzi. I na tej wysokości dopiero ja bym chciał zrobić tą platformę. Czyli teraz tak, weźmy sobie drewno. Drewno jest chyba lżejsze delikatnie od kamienia. Zobaczcie, weight mamy na dwa, no delikatnie, trzykrotnie lżejsze. Więc zróbmy sobie to tak. O.
To chyba nie zadziała. <laughs> Lepiej? <laughs> Jeszcze nie docelowo, ale już lepiej, zdecydowanie. I teraz zastanawiam mnie, jaka jest wyporność tego. Zróbmy tutaj jeszcze na 3. Okej, czy ja zrobiłem to na 3 na pewno? Wydaje mi się, że nie. Czekajcie, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dobra, jeden piston. Pamiętajmy cały czas, że to jest jeden piston. Mam jeszcze drugi w razie czego, ale myślę, że nie będzie takiej potrzeby. Znowu na 3. Czyżby lekko opadł? Czy mi się wydawało? Jeszcze na 3. Nie, no słuchajcie, jest wytrwały. Wytrwały jak nie wiem co. Świetnie, czyli mamy teraz tak. To było 7 plus 3 plus 3, 13 mamy bok tego kwadratu. Zobaczmy, jak to będzie, jeśli to spadnie w dół i do góry. Nie ma problemu, słuchajcie, no zupełnie jakby nawet nie czuło żadnego problemu tutaj. Dobra, dajmy jeszcze 3. I dajmy jeszcze 3 z tej. Ej, ja naprawdę, słuchajcie, jestem przerażony. Przez chwilę myślałem, że to się nie uda. No dobra, dajmy jeszcze 3 z tej. Okej. Kończy mi się drewno powoli, ale chyba całego i tak nie zużyję. I na górze chcę umieścić krowy. Myślę, że to jest dobry pomysł. Nie wiem, co wy myślicie, pewnie mi powiecie, że to jest durny pomysł, dlatego że... I wymienicie milion powodów, <laughs> że krowy nie lubią, kiedy są na drewnianej podłodze, bla, bla, bla i tak dalej. Proszę bardzo, tymczasowe schodki. Da się po nich wejść? Da się po nich wejść i wtedy można już być na platformie. Świetnie. Teraz trzeba byłoby na platformie tylko zrobić odpowiedni płot. Taki, żeby tylko krowy nie wypadały, bo myślę, że jak będą na tej wysokości, to raczej nie szkodzi im już bycie zaatakowanym bezpośrednio przez innego robota niż czerwony albo niebieski. <laughs> Dobra, zróbmy to tak. Tymczasowo. Okej, i tutaj fajnie byłoby zrobić furtkę, nie? Tylko to też myślę, że w swoim czasie. Zobaczmy w ogóle wyporność. No cała platforma jedzie jak szalona do góry, idealnie. Tylko boję się tego, że po prostu podejdą toadboty albo inne i zaczną uderzać mi w ten klocek kamienny, który jest tu. Niewykluczone, że trzeba będzie go obudować wtedy z tego metalu wyższego poziomu, nie? To jest też całkiem, całkiem mądre. Dobra, na razie nie stać mnie na zrobienie kontrolera, żeby zrobić tutaj bramę wejściową, więc zróbmy to po prostu tak bardzo, bardzo prosto, że będzie po prostu płot, przez który ja będę przeskakiwać, jak to zjedzie na dół. O proszę, słuchajcie, tutaj są jeszcze dwie krowy. Idealnie, tylko zostało mi mało czasu, bo za 3 minuty będzie tutaj banda robotów i one będą niezbyt ciekawe. No tak, tak, krowo, świetnie, świetnie, wszystko spoko. Idź, idź dalej, tak, tak, dobrze, Moonwalk. Michael Crofson, proszę, zmieścisz się? Idealnie, wszystko spoko. Dobra, czekajcie, zróbmy na razie tak. Barierę. Będę musiał zrobić taką dwustrefową przestrzeń dla krów, tych, które dopiero wchodzą i tych, które już są. Dobra, chodź krowo kolejna. Proszę cię, przesuń się. Słuchajcie, ta krowa w ogóle nie ma oporów. Jej krowa numer 2.
Teraz tak, jakby to zrobić, żeby one zostały tu, okej, w miarę dynamicznie trzeba tutaj pracować. Dwie krowy gotowe. Mam tutaj jeszcze jedną krowę w tym o, tu jest trzecia, dobra, tą na razie zostawię tu, a te trzy spróbujemy dać tam na górę. Zobaczymy, czy to w ogóle będzie działać. Boję się strasznie tego, że naprawdę roboty przyjdą i pierwszy cel, jaki wezmą w ogóle sobie do walki, to będzie właśnie miejsce z krowami. Okej, krowa numer 3. Proszę państwa. Okej, cześć krowa. Nie mieści się. Jeszcze kawałek, dobra. Wszystkie są trzy tutaj zapakowane. Tylko teraz, no właśnie, one już tutaj raczej nie będę musiał stawiać tego płota dodatkowego. Zamknijmy to sobie tak i zobaczmy, czy krowy dodają mi dodatkowe obciążenie do mojego pistona. Jak widać, nie. Idealnie. Także krowy... Wow. Wow. Dobra, mam nadzieję, że nie będzie z wami większych problemów. Minuta mi została do końca. Szybko trzeba na podnośnik posadzić samochód. To też jest rada od was. Dziękuję wam bardzo, bo uratowało mi to już życie już chyba trzykrotnie. A i w międzyczasie trzykrotnie również straciłem koło, zawieszenie, kawałek nadwozia. No co jeszcze się nie rozwaliłem jakichś kontrolerów ważnych ani nic. Okej, 3, 2, 1, niech będzie. Mogę odpalić. Dobrze byłoby je odpalić, jak już rzeczywiście roboty podejdą do tego, nie? Bo wtedy bym miał pewność, że którykolwiek z nich oberwie. Okej, zobaczmy z tej strony. Nie biegnie tu żaden robot? Chyba nie. Okej, to jest całkiem, całkiem spoko. Myślę, że będzie to okej. Dobra. Podciągam je pojedynczo na razie. No i widzicie, krowy na razie są nietknięte. Także <laughs> jest spoko. No to w sumie tyle. Robotów za dużo dzisiaj się nie pojawiło. Być może to kwestia tego, co zasadziłem. Pisaliście też, że tier warzyw, które sadzamy, ma tutaj znaczenie, że jeśli posadzimy jakieś warzywa tego wyższego tieru, czyli to będą właśnie te, które są pakowalne tam w dalszej pakowarce, to one przyciągają więcej i mocniejsze roboty, więc to w sumie by się zgadzało, bo marchewka jest jednym z podstawowych warzyw, nie? Okej, skoro mamy krowy, o kurde, no krowy są, że tak powiem, nie lubią być przesuwane przez piston, to już mogę, że tak powiem, powiedzieć bardzo szybko. Zastanawiam się, jakie zastosowanie można dla nich znaleźć. Z tego co wiem, to ogólnie one są w stanie pchać jakieś maszyny, bloki, etc. Więc, wiecie co? Spróbujmy zrobić coś ciekawego z krów. Ale to już w następnym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie obowiązkowo łapę w górę, subskrybujcie kanał, wpadajcie na poprzednie odcinki ze Scrap Mechanika, macie je w tym momencie na ekranie końcowym. I dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć.